Dzisiaj chcę przypomnieć Ci o Twojej wolności. O wolności, której być może zapomniałeś, bo oddałeś innym ludziom decyzyjność. Oddałeś decyzyjność sytuacjom. Twoją wolnością, najważniejszą wolnością jest wolność interpretacji tego, co się wydarza. To od Ciebie zależy, jaką historię i czy w ogóle jakąkolwiek historię będziesz opowiadać na temat tego, co się wydarzy. I oczywiście mam tutaj na myśli te trudniejsze momenty w życiu. Te momenty, kiedy bardzo często panikujemy, kiedy wchodzimy w obwinianie innych, kiedy wchodzimy w żal, złość, pretensje do świata, do innych ludzi. Ale czy musimy to robić? Przecież mamy wolny wybór. My możemy przyjąć to, że jest tak, coś takiego się wydarzyło, okej. Ja mogę postawić granice i pójść dalej. Mogę poczuć te emocje, które się wyzwoliły. Mogę je przez siebie uwolnić. I to jest wspaniałe. Ale czy muszę opowiadać te wszystkie historie na ten temat? A dlaczego to się wydarzyło? A czemu on mi to zrobił? A to jest wina jego rodu, a to jest wina moich rodziców, to jest wina moich dzieci, to jest wina mojej koleżanki, mojego szefa, wina całego wszechświata. Czy to jest mi potrzebne? Czy to właśnie nie to sprawia, że nie możesz wyjść z tego kołowrotka, bo nakręca się ten kołowrotek myśli? Czy naprawdę jest Ci to potrzebne? A może po prostu możesz uznać, że skoro to się wydarzyło, okej, wydarzyło się. Co to we mnie wywołuje? Czuję to w ciele, czuję, odsuwam te myśli, bo one są nieistotne teraz. Po co się wydarzyło, dlaczego, a ile czasu to będzie trwało i tak dalej. To jest zupełnie niepotrzebne. Możesz to zostawić. Zostawić i poczuć. I zaufać radykalnie sobie jako stwórcy. Z tej najwyższej wersji siebie. Że skoro tego teraz doświadczasz, to jest to dla ciebie potrzebne. Jest to dla ciebie darem, bo każde doświadczenie dla nas jest darem, o ile my stwierdzimy, że tak jest. Ale możemy stwierdzić oczywiście inaczej. I to jest ta wolność, o której zapominamy, bo czujemy się źle, bo ktoś nam coś powiedział i oddajemy naszą wolność innym ludziom, bo czujemy się źle, bo ktoś podjął taką decyzję i oddajemy naszą wolność innym ludziom. Nie musimy tego robić. Dlatego weź teraz swoją wolność i ty decyduj, i ty nadawaj interpretację, albo w ogóle zostaw jakiekolwiek interpretacje, bo one są niepotrzebne. Tylko czuj i żyj.